Witam Was ponownie. Dzisiaj zaprezentuję Wam e, paczkę haków do gry Metin dwa, którą sprawdziłem i działają bez zarzutu. E, skonfigurujmy niektóre mm, pliki, tak żeby działały i Wam e, zaprezentuję itp. Żeby nie przedłużać, od razu linka daję Wam w opisie filmu. Dobrze. E, skład paczki chodzą Multihack w wersji cztery jeden, ja go polecam na metin kropka p l. E, Multihack w wersji trzy osiemdziesiąt siedem, ja go bardziej polecam na chińskie prywatne serwery Metin dwa. E, Fish Bot to jest ta stara wersja, e, w wersji zero jeden trzy i. I ten najnowszy Fish Bot to sam zabija rybki. Czyli jak wyłowimy na przykład karasia, program nam sam otworzy. I tak, tu są ustawienia śmieci i jeszcze auto wyłącz. On się, wiem, że działa na Windows X P, nie wiem, jak jest w przypadku innych systemów operacyjnych. Czyli jak go otworzymy, to komputer nam się wyłączy po trzech godzinach. E, pokażę wam to, jak to zamknąć, bo przez Alt Control Delete nie dacie rady, ani przez czerwony krzyżyk. I pokażę wam, jak sobie zrobić taki inny auto wyłącz, na przykład po sześciu godzinach. E, dobrze, zaczynamy. E, tak, Multihack cztery jeden. Tak, tutaj nas obchodzą tylko te trzy zakładki. Jak attack speed, szybkość ataku, move speed, szybkość biega-, biegania, e, attack range, czyli, e, długość, e, e, zasięgu mieczu, on to jest włącz, out wyłącz, tu są skróty klawiszowe. Tak, druga zakładka to teleport, to znamy, wybieramy, jeżeli jesteśmy na jakiejś mapie, wybieramy teleporty i jesteśmy, e, lub możemy znaleźć kolegę. To jest bardzo przydatne, jeżeli szukamy po całej mapie. E, napiszcie do kolegi, że tam, że tam gdzie ma mini mapkę, to jest tutaj w prawym, e, górnym rogu i tam jest jego strzałeczka, tam nick i tam są takie numerki, na przykład, e, dwieście dwadzieścia na czterysta. To tak, e, gdy wam to wyślę, tak, wpiszcie w to pierwsze okienko dwieście dwadzieścia, czyli to, i tutaj wpiszcie, mm, nie wiem, czterysta czterdzieści, nie pamiętam, co tam było, czyli jak było dwieście dwadzieścia przecinek czterysta czterdzieści, to dwieście dwadzieścia w pierwsze okienko wpisujecie, a w drugie czterysta czterdzieści. Klikacie teleportien i jesteście koło kolegi. Dobrze, e, tutaj tak, moblock, czyli zbieranie e, potworków z mapy, to jest przydatne, jeżeli chcemy szybko level sobie wbić. E, Valves Hatlung to jest, e, taka zabawna opcja, możemy z surą walczyć wojownik, wojownikiem jak ninja i tym podobne. Tu są combo. E, I tak, e, Undeslik Zoom, ja go polecam, to jest, że możemy sobie oddalać mapkę ile chcemy, bez ograniczeń. To jest przydatne, jeżeli mamy jakąś misję, musimy jakieś potworki zabić i nie wiemy, gdzie jest. To szybko możemy znaleźć dzięki tej opcji Undeslik Zoom. Czyli to jest takie oddalanie po prostu, ile chcemy. Możemy nawet całą mapkę zwiedzić. Dobrze. Tutaj opcje, autosy to niepotrzebne. Dobrze, zamknę.
Teraz to, tak jak mówiłem, to jest ten hack w wersji trzy osiemdziesiąt siedem, ten multihack jest przydatny na chińskie prywatne serwery metin dwa. I tak, tutaj już tam wam wcześniej wszystko omówiłem, oprócz autoatak. To jest przydatne, jeżeli jesteśmy na przykład na orkach, cały czas musimy naciskać tą cholerną spację, to program za nas sam otworzy. Gdy kwadrat zmieni się na zielono, to znaczy, że działa. Czyli jak klikamy, klikniemy raz, to się zmieni na zielono, to działa, a jak jeszcze raz, to się wyłączy. Proste. No i ktoś tam luruje i no. Sam program będzie za nas naciskał spację. Dobra, tu są teleport, to wiemy. Tutaj skróty klawiszowe, combo, autoż informacja i, ta, i takie. Dobra. E, teraz zaprezentuję wam tego fish, fishbota, znaczy co gdzie ustawić tutaj w tej starej wersji zero jeden trzy i. Tam nie będę tego otwierał, e, tylko wam powiem, co gdzie ustawić. I tak, e, kamerka tak, tak jest, musi być nad głową. I tak, robaki pod F trzy, umiejętność łowienia pod F cztery. No i nastawiamy kamerkę nad głowę, naciskamy End i tam ja zalecam tam wybranie w programie trzy i dwa i już, dobra. Yy, teraz wam zaprezentuję tego fishbota, co tam zabija rybki. Otwieramy i tu mamy trzy pliki do wyboru. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść do katalogu ze swoim metin dwa i tutaj musimy otworzyć ten plik config. I tutaj nic nas nie interesuje oprócz resolution i gamana. To musimy zapamiętać. Czyli tą rozdzielczość B i gammanę. W moim przypadku jest tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa B i gamma na trzy. Ok. Wracamy i otwieram plik Radame. I tutaj nas tylko interesują Auflösung i gamma. Ja tu nic nie muszę zmieniać, mam taką samą rozdzielczość jak w configu, czyli tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa B i gamma trzy. Jeżeli macie inaczej, to koniecznie musicie zmienić, bo inaczej program wam nie będzie działać poprawnie. Dobra. No i otwieramy naszego fishbota. Tutaj mamy dwa języki do wyboru, ja wybiorę angielski. I tak, program jest podobny do yy, starej, starej wersji, z tym, że program sam otwiera za nas rybki, czyli jak wyłowimy karasia, to program po prostu ją otworzy. Yy, albo jakieś drobne ryby, to też otworzy i to na, od razu na wędkę da. To tak. Yy, nie naciskamy tak N, tak jak w przypadku starego fishbota, tylko page up. Page up po prostu naciskamy. I nie musimy już kamerki ustawiać, bo program nam sam ustawi. I tak, musimy przejść do drugiej zakładki i tutaj zalecam wpisanie trzy tysiące dwieście. Czyli to znaczy, że po mniej więcej trzech sekundach program zacznie, e, wyłowi nam rybkę po tym obrazku takim. Dobra, klikamy run, przechodzimy do Metina i teraz ważne, żeby ekwipunek był otwarty.
Yy, i, i robaki pod F trzy i opcji łowienia pod F sześć. Potem naciskam tylko page up. No i program już sam nam otworzy za nas. Czyli jak coś się wyłowi, to najdzie myszką, kursorem. No i otworzę. Czy to będą drobne ryby, czy karaś. Dobra. E, ter-, teraz zaprezentuję wam ten autowyłącznik. Wiem, że działa na Windows X P. I tak. E, otwórzmy go. No i pisze nam, że czas do zamknięcia systemu to trzy godziny. Ale teraz nie możemy tego zamknąć ani przez krzyżyk, ani przez Alt Control Delete. Pokażę wam, jak to zamknąć. Musimy wejść do menadżera urządzeń, dać tutaj plik, nowe zadanie i tutaj musimy wpisać shutdown, spacja, myślnik A. Gdy to wpiszemy, klikamy OK i wtedy nam ta ramka zniknie. I to musimy zapamiętać. Teraz pokażę wam, jak stworzyć taki skrót, ale na przykład po sześciu godzinach, żeby tylko komp tam się wyłączył. To tak. Dajemy prawym przyciskiem myszy na, myszy na puste pole, nowy skrót i tak. I tutaj wpisujemy następujący komendę. Shutdown, spacja, myślnik S, spacja, myślnik T i tutaj czas sekunda. To jest bardzo ważne, bo w Windowsie jest czas liczony w sekundach. No tak, ja chcę na przykład na sześć godzin, to musimy pomnożyć, skoro jedna minuta to sześćdziesiąt sekund, to musimy sześćdziesiąt razy sześćdziesiąt i to będzie godzina, trzy tysiące sześćset. Ja chcę na sześć godzin, to musimy razy i tutaj teraz wpisujemy, ile chcemy godzin. Ja chcę na sześć. dwadzieścia jeden tysięcy sześćset. No to wpisujemy dwadzieścia jeden tysięcy sześćset sekund, to jest sześć godzin. Zamykamy już kalkulator i teraz dalej. Spacja, myślnik C i tutaj ważne, żeby było w cudzysłowie, byle co wpisujemy, na przykład off sześć H i zamykamy cudzysłów, musi to być w cudzysłowie. Dalej i tutaj byle co wpisujemy, jakąś nazwę jak chcemy, na przykład Bolek. No i dajemy zakończ, no i pojawił nam się skrót. Żeby to ładnie wyglądało, to dajemy właściwości, zmień ikonę, OK i tu wybieramy jakąś ikonkę. Zastosuj i OK. No i jak, jak widzimy, mamy. Teraz otwórzmy. No i jak widzimy, mamy. Po sześciu godzinach nam się komp wyłączy. Ja to zamknę, tak jak mówiłem wcześniej. To zadanie skrót do spacji myśli A, OK. I mamy. Dobra. To tyle, co chciałem dzisiaj wam przekazać. W następnym poradniku rozwiążemy problem pewnego użytkownika z YouTube, który będąc G M na swoim prywatnym serwerze metin dwa nie może zrobić konia. Pozdrawiam!